Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu w bardzo dobrym stanie mieszkanie na Sadach Żoliborskich o powierzchni czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych i cenie jedynie trzysta dwadzieścia cztery tysiące złotych. Mieszkanie w dobrym stanie, dwupokojowe, można prowadzić się bez żadnych inwestycji. Uwaga! Mieszkanie pierwotnie było trzypokojowe i niewielkim nakładem środków możemy przywrócić rozkład trzypokojowy. Tutaj mamy sypialnię z szafą wnękową, okna drewniane, nowe, w bardzo dobrym stanie. Tu mamy łazienkę z W C, też w dobrym stanie, glazura terakota, nie trzeba zmieniać. Kolejną szafę wnękową w przedpokoju oraz kuchnię i potężny salon. Pierwotnie był tu salon, sypialnia i kuchnia. Można przywrócić taki stan, ale również można zadowolić się czterdziestoma ośmioma metrami, gdzie te czterdzieści osiem metrów naprawdę są ładnie rozplanowane. Tu mamy część kuchenną z meblami kuchennymi, oczywiście z oknem. Tu mamy centralną część salonu i wypoczynkową część salonu. Mieszkanie jest dwustronne, z metrowym balkonem, widok na zieleń, mieszkanie jest ciche i co bardzo ważne, mamy w pobliżu staw i mieszkanie na osiedlu Sady Żoliborskie. Jest to mieszkanie na osiedlu, które wygrało ranking najładniejszych osiedli w Warszawie. Zapraszam do oglądania. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com. Jesteśmy na Facebooku, facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z prawa marketingowego, kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika, pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jesteśmy encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko i dlatego Wersal Nieruchomości zaprasza Państwa na oględziny tego w dobrej cenie i w ładnym rozkładzie mieszkania na Sadach Żoliborskich przy ulicy Broniewskiego. W dodatku budynek oddalony od ulicy. Jeszcze dodatkowa sprawa. Wersal Nieruchomości promuje poznawanie świata, dlatego proszę wrzucić w wyszukiwarce Tomasz Wieruszewski Google Plus i pod hasłem Podróżuj z biurem nieruchomości Wersal. Poznawaj świat, poznawaj świat, a także świat ciekawych nieruchomości. Ciekawych nieruchomości, które są dla Państwa dyspozycji. Wersal Nieruchomości zaprasza na to mieszkanie. Wersal Nieruchomości podkreśla, że cena jest adekwatna, mieszkanie jest w dobrym stanie i cena trzysta dwadzieścia cztery tysiące złotych za czterdziestoośmiometrowe mieszkanie jest adekwatną ceną i naprawdę można tu zamieszkać bez dodatkowych inwestycji. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości zaprasza na oględziny.